Na starcie chciałem bardzo podziękować E A za dostarczenie mi klucza do gry. Bardzo długo czekałem na premierę tej gry i mimo tego, że większość ludzi raczej kupuje Battlefielda z myślą o multiplayerze, to ja lubię te wojenne historie i w dzisiejszym filmie podzielę się z wami z moimi kilkoma przemyśleniami na temat kampanii fabularnej Battlefielda sześć. Każdy, kto w ostatnich latach choć trochę śledził rynek najpopularniejszych F P S-ów typu Call of Duty czy Battlefield, raczej wie, że po kampaniach fabularnych nie pocze-, nie powinniśmy oczekiwać niczego spektakularnego, bo są to raczej swojego rodzaju długie tutoriale wprowadzające nas do głównego dania, jakim jest multiplayer. Budowa kampanii w Battlefieldzie sześć przypomina mi nieco tą z Battlefielda trzy. Główny wątek fabularny jest prowadzony poprzez cutscenki, na których prowadzone jest swojego rodzaju przesłuchanie, a misje, które wykonujemy, są, można powiedzieć, retrospekcją pewnych wydarzeń. Jeśli chodzi o same misje, to nie miałem wygórowanych oczekiwań, jeśli o to chodzi, ale miałem zdecydowanie poczucie, że gram w jedną z poprzednich kampanii tej serii, natomiast po prostu w lepszej oprawie audiowizualnej, innymi postaciami, no i trochę inną historią. Choć przechodząc całą kampanię na streamie bawiłem się dość dobrze, to były pewne aspekty, które powodowały, że zmniejszała się moja immersja i czułem się nieco zażenowany tym, jak to wygląda. Zdecydowanie najgorszym elementem było bardzo głupie zachowanie N P C-ów, czyli naszych przeciwników.
As it's that held two gone.
Potrafili po prostu wybiegać na środek mapy, planszy, poziomu, nie wiem jak zwał, tak zwał, stać i patrzeć się na nas, po czym dopiero po chwili do nas strzelać, nie chować się za żadną osłonę, a w następnej chwili inny bot potrafił wybiec i strzelić tam headshota i po prostu leżymy na ziemi.
Secured the most rock in the history of warfare. Our friends take back this rock. Playing a dangerous
I zachowanie tych przeciwników było bardzo, jak to powiedzieć, niekonsekwentne. Jedne zachowywały się, jakby były ustawione na najniższy możliwy poziom trudności, a drugie za to miały włączone jakiegoś god mode'a. Kolejne drobne, choć nieco denerwujące rzeczy, które psują doświadczenie kampanii, to zdecydowanie, nie wiem jak to powiedzieć, trzęsące się postaci podczas tych takich krótkich przerywników w trakcie misji. Wyglądało to dość komicznie i często doczytujące się czy to tekstury, czy modele na mapie. Na pewno zostanie to niedługo poprawione w update'ach, ale psuło to, tak jak mówię, nieco imersję.
Jeśli chodzi o samą historię, to jest ona dość prosta. Też sama kampania nie jest zbyt długa, bo sam przechodziłem ją na normalnym poziomie trudności około sześciu godzin i fabuła, można powiedzieć, jest dość przewidywalna, nie jest ciężko się domyślić, co może się za chwilę wydarzyć, a samo zakończenie spowodowało, że mam wrażenie, że albo ta historia zostanie kontynuowana, nie wiem, w następnej części Battlefielda, a być może doczekamy się po prostu jakiegoś fabularnego D L C do szóstki. Tego nie wiem, ale samo zakończenie nie, nieco mnie rozczarowało. Ale żeby nie opowiadać tylko o negatywach, to porozmawiajmy też o pozytywnych aspektach właśnie tej kampanii. Na pewno jedną z bardziej pozytywnych rzeczy jest to, że misje są skonstruowane w taki sposób, że są bardzo dynamiczne. Jest bardzo dużo akcji, bardzo dużo się dzieje i tak naprawdę nie mamy w nich nudniejszych przestojów. Po prostu cały czas musimy napierać, cały czas jest do kogo strzelać i dzieje się po prostu bardzo dużo. Dla mnie ogromnym plusem jest to, że w przeciwieństwie na przykład do tego, co możemy doświadczyć często w kampaniach na przykład Call of Duty, jest to, że tu w Battlefieldzie mamy poczucie bycia częścią większej grupy, większej armii i większego konfliktu. Nie jesteśmy e, tutaj głównymi bohaterami z Hollywoodu, którzy solo są w stanie rozwalić całą armię i potem zbierają całą chwałę, tylko mamy poczucie właśnie należenia do większej grupy armii i bycia naprawdę żołnierzem. Jeśli chodzi o temat najgorszej i najlepszej według mnie misji tej kampanii, to zdecydowanie według mnie najgorszą misją jest operacja Żagiew, tak nazywa się ona w polskiej wersji językowej, w której to zostajemy wrzuceni na, można to powiedzieć, częściowo otwartą mapę i musimy po prostu wykonywać e, punkty A, B, C, co nie do końca mi się podoba, nie jestem fanem takiego zabiegu. Ostatnio doświadczyłem tego w kampanii Black Opsa sześć. Ja zdecydowanie w kampaniach takich F P S-ów wojennych jestem bardziej fanem bardziej liniowych misji, które są bardziej filmowe. Ta mnie nieco znudziła i wymęczyła, bo bieganie po tej dużej mapie trwało i często brakowało mi też amunicji, musiałem szukać skrzynek. No ta misja mi po prostu nie podeszła.
Za to zdecydowanie moją ulubioną misją jest ostatnia misja, która w polskiej wersji językowej nazywa się Zawsze Pierwsi i w niej doświadczamy naprawdę epickiego szturmu na bazę przeciwników. Jest zarąbista muzyka, dużo wybuchów, dużo się dzieje. Mamy poczucie, że po prostu szturmujemy tą bazę z całą naszą armią i czujemy się takim malutkim trybikiem w tej wielkiej bitwie, co spowodowało u mnie, że naprawdę bardzo mi się ona podobała. Jeśli chodzi o dostępność samej gry, to od momentu, kiedy nagrywałem film o becie, tak naprawdę niewiele się zmieniło. Gra jest bardzo dobrze przystosowana, ma ogrom opcji, ogrom ustawień sterowania, bardzo duże możliwości bindowania klawiszy, nawet kilka akcji można zbindować pod jeden klawisz, co po prostu powoduje, że można stworzyć własną konfigurację. Jestem z tego bardzo zadowolony. Jeśli chodzi o rzeczy, których moim zdaniem zabrakło w samej kampanii, no to już chyba taka battlefieldowa klasyka, której, do której się przyzwyczailiśmy, czyli misje, w których latamy helikopterem bądź myśliwcem, startując z jakiegoś lotniskowca, czy po prostu lotniska. Tego tutaj zabrakło. Myślałem, że będzie to nieuniknione, ale jednak tego nie ma. Jest misja, w której jeździmy czołgiem, no ale myśliwca i helikoptera po prostu zabrakło. No i myślę, że to wszystko, co w sumie chciałem powiedzieć na temat tej kampanii. Ja jej wystawiam solidną ocenę sześć na dziesięć. Nie jest to nic rewelacyjnego, nie jest to nic złego. Taka oto typowa kampania militarnego F P S a, bez większych oczekiwań. No i w sumie tyle. Ja przechodząc tą fabułę bawiłem się, można powiedzieć, bardzo dobrze, bo sam feeling strzelania i optymalizacja w tej grze są na rewelacyjnym poziomie. A wy możecie w komentarzu napisać, jak wy oceniacie tego Battlefielda, czy ogrywaliście już kampanię, jak wam się gra w multiplayer. No i w sumie w dzisiejszym materiale to tyle. Tak jak mówię, możecie napisać komentarze. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale i do zobaczenia następnym razem. Yo!